Gość Radia Warszawa.
A gościem Radia Warszawa zgodnie z zapowiedzią doktor Oskar Kida, prawnik, konstytucjonalista. Kłaniam się nisko, panie doktorze.
Dzień dobry panie redaktorze i dzień dobry państwu.
I zwracamy się do wszystkich naszych słuchaczy i widzów zarazem, bo ta rozmowa dostępna także na naszym kanale YouTube, YouTube'owym, o subskrypcję kanału Radia Warszawa na YouTubie, a także o wsparcie, chociażby za pośrednictwem Patronite. Panie doktorze, oficjalnie rozpoczęła się kampania wyborcza. Będziemy wybierać prezydenta osiemnastego maja, co sprawia, że ta kampania oficjalnie się rozpoczęła, to znaczy jakie warunki formalne musiały być spełnione?
Tak, oczywiście chodziło o to, że marszałek Sejmu, bo te wybory są wyjątkowe, normalnie większość wyborów jednak ogłasza prezydent, no ale żeby nie było, że prezydent sam sobie miałby ogłaszać wybory, zwłaszcza takie przy opróżnieniu urzędu, to tu wyjątkowo marszałek Sejmu ogłasza te wybory. I co prawda marszałek Hołownia już tydzień temu się pochwalił tym kalendarzem wyborczym, ale miało to związek z tym, że on miał nadzieję w ogóle rozpisać kampanię tego ósmego stycznia, tylko Państwowa Komisja Wyborcza przypomniała panu marszałkowi, że mieliśmy stan wyjątkowy na, na Dolnym Śląsku, na Opolszczyźnie i konstytucja stanowi, że w terminie trzech miesięcy od ogłoszenia, od zakończenia tego stanu wyjątkowego nie mogą odbywać się wybory, a przez to rozumiemy cały proces wyborczy. Więc stwierdzili, że pierwszy możliwy termin to jest właśnie ten piętnastego stycznia i wtedy pan marszałek już formalnie te wybory ogłosił.
Mhm. Panie doktorze, mówi pan, że P K W przypomniała marszałkowi Sejmu, ale P K W Państwowej Komisji Wyborczej też trzeba było coś przypomnieć, że zmieniły się przepisy od ostatnich wyborów.
Tak, tak, zdecydowanie, ponieważ proszę państwa, taka ciekawostka.
<laughs>
Chodzi o to, że Państwowa Komisja Wyborcza przygotowała wzory dokumentów dla kandydatów, tam oczywiście w oparciu o przepisy, no, natomiast te wzory są analogiczne do tych poprzednich wyborów, ale w międzyczasie w dwudziestym trzecim roku zmieniły się przepisy i nazwa Komitetu Wyborczego to już nie jest Komitet Wyborczy kandydata na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, tylko kandydata na prezydenta Rzeczypospolitej.
Mhm.
A we wzorze cały czas mamy tę starą nazwę Rzeczypospolitej Polskiej.
Niby drobiazg, no ale wszystkie detale muszą się zgadzać.
Tak. Tak, no i oczywiście dział prawny Państwowej Komisji Wyborczej nie był tego świadomy, że te przepisy się zmieniły, no jakby dopiero po interwencji ze strony części kandydatów oni się uświadomili sobie, że <laughs> ten przepis jest inny, no natomiast wzór pozostał, więc jestem bardzo ciekaw, jak oni do tego podejdą.
Mhm. Pat- Patrząc na spór prawny, to można powiedzieć drobnostka. Spór prawny w Polsce bardzo gorący. Wielu nawet zadawało pytanie, czy te wybory prezydenckie się odbędą, czy ich wynik w przyszłości będzie uznawany. A wszystko dlatego, że nie jest, są przynajmniej niektóre wyroki Sądu Najwyższego uznawane w Polsce. Chodzi przede wszystkim o Izbę Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych. Ta, która zabrała głos, wydała orzeczenie. Głos to tak zabrzmiało trochę niepoważnie, wydała orzeczenie, wyrok w kontekście subwencji dla Prawa i Sprawiedliwości i niektórzy członkowie P K W stwierdzili, że oni te, tego orzeczenia nie będą uznawać. Finalnie uchwała jest, ale teraz z kolei krok należy Decyzja należy do ministra finansów, który też się teraz zastanawia, czy wykonać uchwałę P K W. Zwraca się z interpretacją, z prośbą o interpretację do P K W. Dziś szef P K W mówi, że on nie widzi tutaj żadnej podstawy, żeby ministrowi cokolwiek wyjaśniać, bo wszystko jest jasne. Czy naprawdę wszystko jest jasne?
Znaczy, jeżeli chodzi o tę uchwałę, bo może od niej zacznijmy, to ja uważam, że tam nie ma żadnego sporu.
Mhm.
Przewodniczący Państwowej Komisji Wyborczej powiedział, napisał ministrowi finansów w swoim piśmie, że ta uchwała podlega wykonaniu, trzeba przelać brakujące środki dla partii Prawo i Sprawiedliwość.
dwadzieścia milionów, tak?
Te, akurat ta konkretna uchwała dotyczy kwoty dziesięć przecinek osiem miliona, jeżeli dobrze pamiętam.
Mhm.
Natomiast oczywiście jeszcze mamy cały czas do czynienia z drugą uchwałą, ponieważ pan minister finansów, niezgodnie z przepisami zresztą, nie wypłaca subwencji Prawu i Sprawiedliwości. Natomiast uchwała dotycząca partii Prawo i Sprawiedliwość, bo ta dotyczyła Komitetu Wyborczego Partii Prawo i Sprawiedliwość, jest, jest zaskarżona do Sądu Najwyższego i tu Sąd Najwyższy jeszcze nie wydał orzeczenia, więc tutaj cały czas sprawę mamy otwartą.
Mhm. Ale w sumie chodzi, w sumie chodzi tak.
Ale co do tych dziesięciu przecinek osiem miliona, to nie ma wątpliwości.
Mhm.
I to, że minister wskazuje, że tam jest rzekomo wewnętrzna sprzeczność tej uchwały, potem powołuje w piśmie tak naprawdę jakiś miks przepisów, gdzie z żadnego nie wynika, że on ma taką kompetencję do występowania z prośbą o wykładnię, to no jak dla mnie to jest kompromitacja tego urzędu. No przepraszam, ale tu trzeba użyć po prostu dosadnych słów. Najlepsze jest to, że on w tym piśmie wskazał przewodniczącemu, że przecież do jego ustawowych kompetencji należy dbanie o przestrzeganie uchwał, wykonywanie uchwał Państwowej Komisji Wyborczej, a przez to należy rozumieć również ich wykładnię, a przecież pan przewodniczący P K W wysłał mu pismo, w którym wyłożył mu tę uchwałę i powiedział: panie ministrze, trzeba przelać dziesięć przecinek osiem miliona złotych.
Mhm.
Więc dokładnie jakby sam sobie zaprzeczył już w samym tym piśmie.
Jak pan, panie doktorze, ocenia tę sytuację? To znaczy, no, jak interpretować działania władz tak naprawdę? Bo są legalnie, legalnie wybrane władze, minister finansów to konstytucyjny minister.
No tak, natomiast ja uważam, że akurat w tym wypadku pan minister po prostu nie dopełnia swoich ustawowych obowiązków, bo on musi wykonać tę uchwałę, nie może jej sobie wykonywać. Na...
Zresztą raz y, już są takie wypowiedzi właśnie ministra Andrzeja Domańskiego na koncie, że tak powiem, że sam mówił, że no jak będzie uchwała P K W, to będzie musiał ją wykonać.
Tak jest, nawet autorytety prawnicze kojarzone jakby z jego stroną, z jego stroną sceny politycznej. Na przykład pan Stępień tak powiedział, że przecież dokładnie, że minister nie jest tu żadnym dysponentem tych środków, on tutaj nie jest, on ma taki, taką rolę, on użył takiego określenia jak kasjer, tak, że on tylko po prostu wyciąga z kasetki te pieniądze i przekazuje dalej.
Tak, były prezes Trybunału Konstytucyjnego.
On nie ma tu żadnych możliwości decyzyjnych. A jeżeli chodzi o Państwową Komisję Wyborczą i ten cały, no nazwijmy to wprost, cyrk z, ze Sądem Najwyższym, z Izbą Kontroli Nadzwyczajnej, to też trzeba przyznać, że ta upolityczniona Państwowa Komisja Wyborcza, bo ona tak naprawdę w tym składzie funkcjonuje już od, tam, od w miarę niedawno, od zeszłego roku, ona po prostu też kompromituje autorytet tego, tego organu, jakim jest Państwowa Komisja Wyborcza, ponieważ Oni w wyborach samorządowych przegrali z częścią komitetów wyborczych, w tym z bezpartyjnymi samorządowcami, przed Sądem Najwyższym, który powiedział, że mają zarejestrować komitet, zarejestrowali, wykonali posłusznie tę uchwałę. Następnie w eurowyborach znowu przegrali przed Sądem Najwyższym. Sąd Najwyższy powiedział, że mają zarejestrować jedną z list z okręgów wyborczych, zarejestrowali, dzięki czemu w ogóle mieliśmy sześć, nie, siedem, przepraszam, w eurowyborach siedem ogólnopolskich komitetów wyborczych, co wydatnie wpłynęło na wynik przecież tych wyborów. Gdyby był jeden mniej, no to siłą rzeczy te wyniki byłyby zauważalnie inne, ale jednak posłusznie wykonali, zarejestrowali. Kiedy Konfederacja odwołała się do Sądu Najwyższego, wygrała przed Sądem Najwyższym, po raz kolejny posłusznie wykonali uchwałę, wypłacili, oni cały czas wypłacali, ale no, wykonali uchwałę Sądu Najwyższego i przyjęli sprawozdanie finansowe Konfederacji. I jakoś tak dziwnym trafem, akurat jeżeli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość, to nagle Izba Kontroli Nadzwyczajnej przestała być sądem, mimo że te orzeczenia europejskich trybunałów, na które oni się powołują, co też absolutnie, ja to też wielokrotnie dowodziłem, one wcale nie stwierdziły, że Izba Kontroli Nadzwyczajnej nie jest sądem, ale one są znane przynajmniej od lat dwa tysiące dwudziestego w górę, a to ostatnie orzeczenie T S U E, które w ogóle nie dotyczy, co ciekawe, Izby Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych, jest wydane w grudniu dwudziestego trzeciego. Więc to znaczy, że wszystkie te decyzje, o których mówiłem po drodze, no były wydane już pod rządami, pod reżimem tego orzeczenia.
Tak, niektórzy teraz powołują się na to orzeczenie, twierdząc, że Izba Kontroli Nadzwyczajnej nie jest sądem, ale jak pan słusznie wykazał, w innych sprawach była sądem i była uznawana. To dlaczego teraz w przypadku jednej konkretnej partii politycznej nie jest uznawana i czy to ma związek z przywracaniem praworządności, czy wręcz przeciwnie?
Nie, ja uważam, że to wręcz przeciwnie, że to jest po prostu jedno wielkie źródło bezprawia. To, co teraz się dzieje, to, to jest bardzo przykre, no bo widzimy wszyscy, że to jest po prostu spektakl polityczny.
Ja tylko dodam, że mówi to doktor nauk prawnych.
Tak, to jest po prostu, proszę państwa, ja to mówię z całą stanowczością, jakby całą odpowiedzialnością za te słowa, to jest po prostu spektakl polityczny, bo jeżeli jest tak, że minister sprawiedliwości występuje przed Izbą Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych jako prokurator generalny, składa tam pisma, składa tam, inicjuje postępowania. Jeżeli jest tak, że Państwowa Komisja Wyborcza wykonuje te orzeczenia jedno po drugim i wreszcie napotyka jedną, jedyną blokadę w postaci akurat orzeczenia dotyczące, dotyczącego pieniędzy dla jednej konkretnej partii Prawo i Sprawiedliwość, która jest największą partią opozycyjną, no to to nie ma nic wspólnego z prawem, to jest czysta polityka.
To jeszcze porozmawiamy o kolejnej sprawie, która budzi duże wątpliwości prawników, mianowicie ustawa budżetowa i brak w, w tej ustawie budżetowej środków na wynagradzania sędziów Trybunału Konstytucyjnego, a także obcięte fundusze na rzecz Krajowej Rady Sądownictwa. No i teraz wszyscy zastanawiają się, co zrobi prezydent, a ma głowa państwa czas do dzisiaj, do północy, jak dobrze liczę te wszystkie terminy.
Tak, no prezydent ma siedem dni licząc od dziesiątego, od, od piątku, tak, od, od, jeżeli dobrze pamiętam, od dziesiątego stycznia, więc ten termin oczywiście już nadchodzi.
Mhm.
No i jeżeli chodzi o ten tegoroczny budżet, to on faktycznie, no proszę zauważyć, że nawet ta strona rządząca Ona nie próbuje merytorycznie bronić tego budżetu, w sensie nie odpowiada w żaden sposób na te zarzuty dotyczące niekonstytucyjności budżetu, nie twierdzą, że on jest konstytucyjny. Oni po prostu twierdzą, że te instytucje, które tam są wskazane, trzeba zaorać, no, trzeba ukarać.
Czyli kolejny, kolejny, kolejny raz prawo tak, jak oni je rozumieją.
Nawet, nawet gorzej, bo tutaj oni nawet nie próbują bronić, że oni jakoś inaczej rozumieją to prawo, tylko oni po prostu wprost niemalże przyznają, że no może i tak nie wolno, ale trzeba. No więc ich zdaniem ich trzeba, tak.
Trzeba, bo to trybunał, ten pisowski trybunał, tak?
Na całkowicie fałszywych przesłankach, bo oni, proszę państwa, twierdzą, że Trybunał nie pracuje, tak, nie wydaje wyroków, nie wydaje orzeczeń, no i ze względu na to nie należą mu się pieniądze. To po pierwsze, proszę państwa, gdybyśmy przyjęli akurat taki, takie kryterium, że tylko przez pryzmat orzeczeń, tak, czy innych aktów legislacyjnych moglibyśmy oceniać jakiś organ, to równie dobrze możemy powiedzieć, że Sejm, który wydał najmniej ustaw, jeżeli chodzi o ostatnie kadencje, to ci parlamentarzyści też nie powinni dostawać wynagrodzenia, jeszcze powinni oddawać, no bo to, tak jak powiedziałem, najmniejsza aktywność legislacyjna od wielu, wielu lat. To dodatkowo jest to na całkowicie przekłamanych podstawach, ponieważ Trybunał Konstytucyjny, tu zaskoczenie, orzeka i to orzeka naprawdę dużo, wydaje tych orzeczeń. Żeby daleko nie szukać w dwudziestym trzecim roku, bo za ten rok dysponujemy statystykami, za dwudziesty czwarty jeszcze nie zostały opublikowane, Trybunał wydał pięćset siedemdziesiąt różnych orzeczeń, więc to wcale nie jest tak, że, że nie orzeka.
Tylko że one nie, nie są w większości uznawane <laughs> aktualnie.
Tylko że nie, to nie są fakty. No oczywiście to jest inna sprawa. Natomiast też warto zauważyć, że jeżeli chodzi na przykład o wstępną kontrolę, to Trybunał w dwudziestym trzecim roku miał większą aktywność niż w roku dwa tysiące piętnastym za prezesa Rzeplińskiego.
Mhm.
Więc to jest absolutnie nie, nieprawda, że Trybunał rzekomo tutaj nie orzeka, nie pracuje, ci sędziowie to tam tylko przychodzą i się obijają, a biorą kasę. No nie, proszę państwa, nie biorą żadnej kasy za to, że się obijają. A ostatnia sprawa. Pensja sędziego Trybunału Konstytucyjnego nie wynika z tego, że prezes mu przyznał taką pensję, tylko wynika z ustawy. To jest wprost wynika z ustawy, tak to jest wskazana co do złotówki kwota i Sejm tej ustawy nie zmienił, czyli Skarb Państwa zaciąga te zobowiązania, ponieważ cały czas ustawa stanowi, że oni pobierają te wynagrodzenia, a minister finansów po prostu nie zapewnia na to środków, czyli ci ludzie będą mogli pójść do sądu pracy, prawdopodobnie tam wygrają ten spór, no bo ustawa wprost stanowi, że mają dostawać te wynagrodzenia i my jako podatnicy jeszcze będziemy się zrzucać na to, żeby dostawali odsetki za te za spóźnione wynagrodzenia.
Czekamy na decyzję głowy państwa w tej sprawie. Bardzo dziękuję za rozmowę. Gościem Radia Warszawa był doktor Oskar Kida, prawnik, konstytucjonalista.
Bardzo dziękuję.